No bachory, po prostu bachory, cudze bachory, niewychowane, wziąć tylko i zatłuc, no. Idź do mamy i nie wchodź na moje strony, debilu jeden z drugim, bo nie zasługujesz w ogóle, to nie twój poziom, wypierdalaj. Tam do swoich, gdzie twoje miejsce, na swoim poziomie, tu nie wchodzić. Jezu, co to jest w ogóle? Ja pierdolę. Masakra jakaś. Ten autobus. Nie, ja tym autobusem nie chcę jechać. Matko Boska, to można się załamać po prostu. Bo to jest jakaś krypa po prostu. Jest 150. Witam, zwiedzamy Gdańsk dzisiaj. Wsiadłam w jakiś autobus i się trzęsę. No, widzisz? No zobacz, i tak to wygląda, jak ja zaczynam robić live'a. Czy wy jesteście zdrowi na umyśle? Po co wy dzwonicie?
O.
Co to jest?
Lubi pani moje piosenki?
No, wiesz, no ja tam znam tylko coś o dupie, taką jedną jakąś tam znam.
Każda jest o dupie.
Nie znam, ale nie wiesz, no tak nie słucham ciebie <laughs> jakoś wnikliwie, ale jak gdzieś tam leci jakaś piosenka, no to wiem, że jak o dupie, to na pewno Fagata. <laughs>
<laughs>
Ile pieniędzy masz dla mnie, śmieciu dewiancie? Że piszesz o mnie. Od tej kurwy. Od tych hifów to są, kurwy.
Ucieknąmy.
Od tych hifów, brudasów, kurwy to są. Zapijaczonych. Odczep się, człowieku, ode mnie. Nie znamy się, zapomnij mojego imienia i pozbaw mnie swojego widoku. Ja nie jestem lesbijką w żadnym wypadku, no co wy? Ja nie jestem lesbijką, o Jezu, ja w ogóle nie jestem LGBT. <laughs> W ogóle.
7 złotych. Hej kochana, nie zapominaj o mnie, to jeszcze nie koniec naszej wojny.
O! A, wojny! <laughs> To jeszcze nie koniec naszej wojny.
O Jezu, jak
Dobra, no jakiej wojny? Ja nie chcę wojny, ja chcę pokój.
Bo to
Wiecie co, ta Elżbieta to chyba ma milion kont po prostu.
A pani Izo, to jest cały czas jedno i to samo, bo ona chyba...
Nie, nie.
Cały czas jest ta sama nazwa, pani Izo.
Ale ja blokuję. Ja tutaj słyszę, że to ja zniesławiam, ale to chyba mnie zniesławiono, bo od tygodnia napierdalacie na mnie, na wszystkich TikTokach, na wszystkich live'ach. Robicie sobie content, żeby wam płacili gifty moim kosztem. To mnie zniesławiono za 8 godzin, które za darmo siedziałam z młodzieżą i zrobiłam Koncert i spotkanie z fanami, do którego musiałam się przygotować, a do tego jeszcze robicie mi takie świństwa. Zamknij się, kupo mięsa, 200-kilogramowa, dziecko 12-letnie zamknięte w takiej kupie mięsa, zamknij już ten ryj i w ogóle na mój temat nic nie mów. Mam was wszystkich dosyć. Wszyscy jesteście debilami. I zamknąć te ryje. No i chodzą jak te świnie po prostu. Nie dość się spóźniają. Siadaj, na co czekasz? Zasłaniasz. Jakąś mędę, Anusia, Kusia, Srusia, Pierdusia, debilu skończony, jesteś już zablokowana.
Ja już tutaj wszystkich powywalałem, nie denerwuj się, ja wiem, że tu po prostu specjalnie.
No ale dlaczego kurwa, jak mówi jakiś Wornes, to ma 3000 kurwa widzów. Jak ja mówię, to to są fejki.
Ale no dobrze, ale wiesz co, Mariusz,
Zamknąć te ryje, jesteście nikim, bez wykształcenia, bez niczego, to są po prostu odpady.
no dobrze, ale wiesz co, ale
Debile.
Iza pół Ukrainka, pół Niemka.
Pakistanka, debilu. Jestem Polką, Polko-Niemką. I do mnie żywą mordą, przychodzisz do mnie z kwiatkiem, mnie przepraszasz.
Wyzywaj, ale nie wyzywaj, Iza,
Posłuchaj, posłuchaj śmieciu.
ale Iza, ty mnie nie wyzywaj.
Ja już z tobą miałam do czynienia 2 lata temu, kiedy cię zgłosiłam na policję, bo mnie do tego swojego krematorium zapraszałeś, kurwa, do tej swojej skwierzyny, tam gdzie ludzi mordujesz, trujesz, gdzie nie dajesz im żyć, gdzie nie oddajesz im ciał i różne świństwa robisz.
Ale Iza, nie wyzywaj mnie. Ale Iza, ale ty masz świadomość tego, co ty mówisz? Ale czy ty masz świadomość tego?
Jesteś po prostu śmieciem, wiesz o tym?
Ale czy ty masz świadomość,
Taką mordą rozdziawioną i z wybałuszonymi oczami.
ale ty ponosisz pełną odpowiedzialność za to, co ty mówisz. Wiesz o tym?
No ja mam, jestem bardzo odpowiedzialna, bo dostałam to, co dostałam i wzięłam to, co zostało, ponieważ przyda mi się to, a oni by to po prostu wyrzucili, śmieciu.
To nie jest prawda.
Rozumiesz?
To nie jest prawda.
Na każdym festiwalu jak jestem, dostaję jedzenie, bo tyle zostaje i jeszcze mi pakują i mogę sobie zabrać.
To nie jest prawda. To nie jest prawda.
I to jest kurwa nie twoja sprawa, ty debilu skończony z rozdziawioną mordą, obleśny z wiszącym tyłkiem, w brudnej bluzie, zaprosiłeś mnie na basen, a teraz mnie oczerniasz.
Ale to nie jest prawda. To nie jest prawda.
Debilu skończony. I wypierdalaj, jesteś zgłoszony na Co kurwa?
Ciebie się nie da ocenić, ale ciebie.
Na rolkach inaczej się jeździ niż na rowerze. Na rowerze się inaczej jeździ niż na rolkach. Wypierdalaj.
No połowę to są debilne, no w ogóle, no.
Czyli ty nie umiesz się śmiać z siebie.
Ale to nie chodzi o się śmiać, ale w ogóle z jakiego powodu takie głupie rzeczy piszą. Głupi ludzie się mnie czepiają, po co?
Tak naprawdę na to pytanie odpowiedzieć komuś, kto tu właśnie jest w środku i jest właśnie tym, prawda, wobec kogo jak pan redaktor mówi, wszyscy biegają, wszyscy mówią, jesteś wspaniały i wszyscy są kwiatki.
To zupełnie inny poziom jest. Poza tym wiek, no jak można coś takiego, albo jakieś grosze wysyłać, jakieś kurwy zjeby śmierdzące wysyłają mi grosze.
<laughs> Tych kwiatków nie To jest na szczęście, że wszyscy mówią, jesteś wspaniały, cieszę się, że moi współpracownicy umieją się
Wypierdalać po prostu. Wypierdalać zjeby, matkę w pizdę wsadźcie, a nie do mnie się czepiajcie. Wypierdalać.
No ale był taki moment, że pan poczuł w sobie, oj, w normalnym życiu to bym się zachował trochę inaczej.
Czyli memy, okej.
Chyba trzeba
Ale jakie to są memy? Jakich ludzi? No przecież...
No ja nie wiem, o które chodzi.
No więc dlatego mówię.
Tak poważnie zupełnie
To przecież są memy zjebów kompletnych, którzy nie mają ani dystansu, ani wiedzy, ani wykształcenia, ani poziomu, ani w ogóle nic po prostu.
To jest oczywiście bardzo trudne dla człowieka, który był normalnym życia, tak? Bo proszę sobie wyobrazić sytuację, że wygrywa pan wybory prezydenckie.
Nikt. Zwykle to jest nikt. Każdy z nich to jest nikt. Śmiecie.
Muszę się panu przyznać, że mimo tego, że jakby wszystko i od pewnego momentu, tak, i jakby tego dnia
Ale uspokój się. No. Napisał, żeby się uspokoiła.
Bezczelne bachory.
wybory, przychodziły różne pogłoski, tak, że dobrze idzie, że może będzie zwycięzcą.
Z patologicznych rodzin. Się mnie czepiają. Idźcie do swoich rodziców. Wypierdalać.
Ale człowiek jakby cały czas, nie wiem, ja jestem.
Wszystko dobrze? Wszystko dobrze! Kondon, zlew, kloaka, debil, świniopas.
Pani Izabelo?
Zamiast imienia i nazwiska, bo oni nie mają imion ani nazwisk, oni nie mają twarzy. To są kondony.
Iza, a kto to jest Kloaka?
A kloaka to jest kibel. Zobacz jak łapami, zobacz co on robi, zobacz. Zobacz, zobacz. Zobacz jak łapkami sobie pomagam, Boże. No nie no, kocham cię, kocham cię, no. Żeby nie twoja pani, to bym ciebie wzięła. If you not...
Nie, no to
O Boże.
O matko.
Jezus Maria.
No witam.
Witam.
O, ta się ubrała, patrzcie. Debil. Debil się ubrał na wieczór.
Nie denerwuj się, no.
No, czy ty jesteś mądra? Ty masz jakiś płaszcz albo...
Mam, wszystko mam, spoko.
Dobra. Bo później... Ale dlaczego on mówi, że nie?
Zamiast zaczynać od...
Że ja nie, bo co?
No właśnie.
No to mnie wkurwia, jak ktoś takie rzeczy wygaduje.
No właśnie. No tak, oczywiście, tylko no uważam, że rozmową...
Przede wszystkim nie skontaktował się ze mną, nie spytał, tylko od razu napierdala na TikToku.
Tak. Dokładnie.
To ja już jak widzę takich, to po prostu nie chcę ich mord oglądać.
Dokładnie. Jestem, no.
Ja nawet widziałam papiery, które miała babcia. Przecież babcia była z... No, Kosaki to były, chyba oni mają pochodzenie żydowskie, tylko z Żydów niemieckich pochodzą. No w każdym bądź razie widziałam papiery nawet, więc nie wymyśliłam sobie tego.
Maciej Muszyński. 7 złotych. Jak tam pani zajob na mózgu? Wysyłam te jałmużny na leczenie psychiatryczne, a poprawy nie widać. Wysłałem już 500 groszy. Pozdrawiam szczerbatą chamską żebraczkę nikt wraz z Rafalalą, Szpony Iwony, Szymale.
O.
Maciej Muszyński.
No to są zjeby.
Zjebko.
No ale dostał dzisiaj w chuja, tak dostał, że nie wiem. Po prostu tak mu napisałam, że i że ma powiedzieć rodzicom.
No to...
Ja się bardzo cieszę, bo słyszałam, że pani ma podobne poglądy polityczne do mnie, czyli że pani popiera chyba Prawo i Sprawiedliwość, tak?
No nie, Prawo i Sprawiedliwość jednak całkiem nie, bo Prawo i Sprawiedliwość też ma dużo za uszami, ale ja popieram jednak prawicę, koalicję prawicy, prawicę, ogólnie popieram prawicę. Jestem za Konfederacją, absolutnie, za Ewą Zajączkowską, kocham. Złodziej oszust nie wypłacił mi żadnych pieniędzy, nikomu nie wypłacił, tylko jednej Klaudelizie, która go tam podpiera, która nie ma żadnych talentów i bardzo proszę, zgłaszajcie go. Wszystkie jego live'y i ten, co teraz robi też, bo na live'ach zarabia pieniądze na szkalowaniu i na różnych rzeczach. Jest to po prostu menda śliska, podła, najgorszy sort. Najgorszy, jaki może być. Nie dość, że ekshibicjonista, to jesteś nikim, zwykłą szują, pedale jebany w pysk. I jesteś zgłoszony na policję. I ode mnie się odpierdol. I to jest odezwa moja dla ciebie, Adrian Hebusz. Śmieciu ty. I wypierdalaj. Zajmą się tobą odpowiednio. Już raz zresztą miałeś. Byłeś na policji przesłuchiwany. To wiesz, jak to jest. Ale tym razem to nie będzie przesłuchanie. Nie gejem, tylko pederastą jebanym. W obwisłych gaciach. Kim ty jesteś? Nikim, pedale. Nie byłeś u mnie nigdy w domu? No idzie moja córka.
Pozdrawiam serdecznie, Izabela. Izabela rzetelnym okiem Izabeli, Izabela Smartline, modowy rentgen, Izabela spełniona aktorsko i biznesowo, i zawodowo.